Dzień dobry, Kaja Rostkowska. To jest pierwsza w tym tygodniu rozmowa dnia na antenie Lubuskiego Centrum Informacyjnego. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Gościem dnia jest Paweł Tonder, wiceprezydent Zielonej Góry. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, panie redaktor, witam serdecznie państwa.
Od inwestycji zaczniemy olbrzymiej. Zielona Góra otrzyma 180 milionów unijnego dofinansowania na realizację drugiego etapu projektu dotyczącego poprawy efektywności komunikacji miejskiej. Całkowity koszt tego zadania to jest blisko 300 milionów złotych. No i takie wielomilionowe inwestycje brzmią imponująco, ale mieszkańcy zapytają, co konkretnie uzyskamy dzięki takim inwestycjom.
Zgadza się. Pan prezydent Marcin Pabierowski podpisał kilka dni temu umowę z CUPT-em na właśnie to zadanie, które no ma niebagatelną kwotę po prawie 300 milionów, z czego prawie 200 milionów to dofinansowanie z środków Feniksa.
Mhm.
I tutaj to zadanie jest podzielone jakby na dwóch beneficjentów. Jednym z nich jest Urząd Miasta właśnie w zakresie ITS-u, a drugim Miejski Zakład Komunikacji w zakresie budowy farm fotowoltaicznych wraz z magazynami energii, które mają zapewnić bezpłatną energię dla naszych elektrycznych autobusów, tak aby przejść na tą niskokosztową i efektywną pod kątem środowiska energię, czyli zieloną z odnawialnych źródeł energii. A jeżeli chodzi o sam zakres ITS-u, no to jest...
No właśnie, bo pan mówi ITS i przypuszczam, że dla was to już jest takie obiegowe pojęcie, ale myślę, że nie wszyscy zielonogórzanie, lubuszanie potrafiliby tak szybko wyjaśnić, czym ten ITS jest. Stąd pana poproszę o to, żeby rozjaśnić ten termin. I od razu nasuwa się pytanie, czy realnie my rzeczywiście zostawimy samochody w garażach i ten ITS przekona nas do tego, żeby jeździć komunikacją miejską.
No docelowo mam nadzieję, że tak, ponieważ jednym z priorytetów prezydenta jest również prowadzenie darmowej komunikacji, a inwestycja właśnie w ITS.
Mhm.
Na dzień dzisiejszy w mieście Zielona Góra jest tak zwany ITS 1. To jest 17 skrzyżowań, które zostały objęte tym systemem.
W tym obecnym projekcie to będą kolejne kilkadziesiąt miejsc w Zielonej Górze, które będzie właśnie objęte ITS-em. Jest to nadawanie priorytetów dla komunikacji miejskiej, tak? Czyli to jest projekt, który dotyczy przede wszystkim szybkiego przemieszczania się naszych autobusów po naszych ulicach.
Mhm.
Oczywiście wiąże się to z wieloma inwestycjami na układzie komunikacyjnym Zielonej Góry. To są 32 skrzyżowania, które będą rozbudowane, przebudowane w różnych zakresach oczywiście, niektóre i nie wszystkie naraz.
I nie wszystkie naraz.
No to tutaj będziemy harmonogram ustalać z wykonawcą, jednak ten czas jest ograniczony.
Mhm.
W tym momencie przygotowujemy się jako miasto do ogłoszenia przetargu na zrealizowanie tego. To będzie realizowane w systemie projektu i buduj, więc wykonawca będzie zarówno projektował, jak i wykonywał poszczególne miejsca. No i na pewno będzie się to wiązać z utrudnieniami. Tutaj z głównych skrzyżowań, które będą przebudowywane, to są oba ronda na trasie północnej, czyli to koło marketu z meblami oraz rondo przy Batorego.
Mhm.
Te ronda zostaną przeobrażone na tak zwane skrzyżowania z Wyspą Centralną, będzie tam sygnalizacja, one zupełnie zmienią swój charakter. Do tego wiele innych skrzyżowań, na przykład Waryńskiego z obu stron, czyli przy Podgórnej oraz przy Wyspiańskiego. Rondo przy Fokusie zostanie przebudowane na skrzyżowanie skanalizowane z sygnalizacją, ponieważ na dzień dzisiejszy to rondo stanowi takie wąskie gardło, bo skrzyżowanie na Wrocławskiej i na Lwowskiej jest objęte systemem. Tutaj brakuje tego systemu i ten system, jak zostanie wprowadzony, to skrzyżowania będą skoordynowane, więc będą działać ze sobą, współpracować i to też poprawi tą efektywność. Do tego mamy również ścieżki rowerowe, czyli
To zaraz może o tych ścieżkach, panie prezydencie, bo tego jest bardzo dużo, ale jeszcze tak, ITS, ale też buspasy, o tym też jest mowa, o tym pan nie wspomina, ale to też jest ciekawe, zwłaszcza w Zielonej Górze i zastanawiam się, czy to taki eksperyment, czy logika to podpowiada.
tak, to jest bardzo szeroki projekt. Mhm. Ponieważ <laughs> te buspasy nie są tutaj clue tego projektu, to są dwa miejsca, ulica Długa oraz ulica Batorego.
Mhm.
No buspasy, wiadomo, służą do tego, aby ta komunikacja miała szybszy swój pas, po którym może się poruszać, gdzie nie jest tamowany on przez ruch samochodów. W dużych miastach można to obserwować również, tamtędy mogą jeździć taksówki czy samochody elektryczne, więc to nie jest jakby główna składowa. Główną składową tego projektu to jest właśnie objęcie tych 32 skrzyżowań systemem ITS. Dodatkowo będą realizowane przejścia dla pieszych, na których ten system będzie również występował, ponieważ te przejścia trzeba osygnalizować.
One będą wzbudzane. No, te priorytety dla komunikacji muszą być, więc zarówno i samochody, jak i piesi będą musieli się do tych jakby ograniczeń związanych z priorytetem i zieloną falą dla autobusów dostosować. Dlatego jest to bardzo złożone zadanie. Przede wszystkim ono polega na tym, aby ten system wybudować, skoordynować go z tym, który został już wykonany i aby on jako całość funkcjonalnie mógł poprawić tą komunikację miejską. Jeżeli chodzi o autobusy, oczywiście na tym również korzystają przy okazji kierowcy, bo na wielu skrzyżowaniach będą dobudowane lewoskręty, prawoskręty, tak aby tych kierunków nie mieszać, gdzie dzisiaj na przykład samochód oczekuje, żeby skręcić w prawo na pasie również, którym można jechać prosto, to zostaną dobudowane pasy wyłączenia ze skrzyżowań, co pozwoli na to nadanie zielonego światła i na przykład autobus będzie mógł prosto pojechać.
A są takie miejsca w Zielonej Górze, które się proszą o to rozwiązanie.
Tak, są takie miejsca. Też właśnie w Łężycy, Czarkowie, tam będą przebudowane te skrzyżowania, także to też się poprawi ta przepustowość na tej ulicy, więc wiele, wiele miejsc.
Mhm. A są jakieś, panie prezydencie, obawy dotyczące wdrożenia tego ITS-u?
Oczywiście, że są obawy.
Zastanawiam się też, czy przyglądaliście się innym miastom, a są takie w Polsce, które już ITS wdrożyły kilka lat temu, wdrażają w dalszych etapach właśnie.
Tak.
Nie przecieramy szlaków, prawda?
Pracownicy jeżdżą na wizyty studyjne.
Mhm.
Też właśnie ostatnio pracownicy z Departamentu Zarządzania Drogami udali się do kilku miast, żeby porozmawiać o tym, co się im udało, co się nie udało. Też patrzymy właśnie, żeby nie popełniać błędów, jeżeli one się pojawiały sąsiadów gdzieś, więc uwzględniamy to, ale oczywiście no, są obawy, ponieważ to jest bardzo duży zakres w wielu miejscach, więc to jest no, poważne wyzwanie <clears throat> zarówno z punktu widzenia takiego zawodowego, czyli wykonania, wyłonienia wykonawcy, nadzoru nad tym, skoordynowania tego, próby zrobienia tego w taki sposób, aby nie zakorkować miasta, chociaż na pewno te inwestycje będą się nakładały, no bo termin też mamy ograniczony, tą perspektywę finansową.
Sąsiadów. Mhm, mhm.
Na dzień dzisiejszy to jest termin tego projektu, to jest połowa 2029 roku, więc no tu też musimy dosyć mocno, intensywnie przystąpić do tych prac.
A duże projekty lubią się przeciągać, więc harmonogram jedno, rzeczywistość drugie.
Tak, a projekty dokładnie. Jest napięty, obawy mamy, no ale jest powołany zespół, który będzie się tym zajmował. Będziemy również wyłaniać inżyniera projektu, który będzie wspomagał nas w nadzorowaniu tego projektu, więc no, wyzwanie ogromne, no ale myślę, że podołamy.
Mhm. Prezydent Pabierowski mówił, że dzięki tej inwestycji komunikacja miejska stanie się jedną z najnowocześniejszych w Europie.
Zgadza się, bo to zarówno w zakresie szybkości przejazdu przez miasto, no i tutaj no, będziemy zachęcać mieszkańców i również poprzez tę decyzję pana prezydenta o wprowadzeniu darmowej komunikacji, tak aby szybko można było z każdego miejsca miasta dostać się w dane miejsce, do którego pasażer komunikacji chce dojechać i właśnie ten system, te przebudowy, te zmiany mają nam w tym pomóc.
Jeszcze więcej szczegółów jutro chyba na konferencji prasowej, jeśli pamięć mnie nie myli, to będziemy Państwu też podawać więcej informacji o tym ITS-ie, ale jedną z jego części właśnie są także rowery, ścieżki rowerowe i co chcecie zrobić, żeby to nie były takie porozrzucane odcinki po naszym mieście.
No to właśnie mają być odcinki, które będą ze sobą skoordynowane, więc przede wszystkim mówimy o Konstytucji, to jest ulica, będzie wybudowana ścieżka, ulica Moniuszki, połączenie właśnie od tego ronda, o którym mówiłem, przy Fokusie w stronę skrzyżowania Wrocławskiej, później dalej ścieżka będzie przebiegała pod Urzędem Powiatowym, pod Urzędem Miasta, aż w stronę ulicy Bankowej, ulica Chrobrego oraz Pieniężnego, więc to będzie ta sieć ścieżek tutaj w centrum, która będzie ze sobą skomunikowana, plus chcemy zaprojektować ścieżkę przez Przylep, tak aby również tam ją zrealizować, no bo równolegle budujemy obwodnicę zachodnią, która również będzie miała swoją ścieżkę, więc też w Przylepie no, ruch się o wiele zmniejszy, bo jak powstanie ta obwodnica, więc no, tam nie trzeba będzie już, część mieszkańców nie będzie musiała przez Przylep przejeżdżać, aby dojechać na przykład do Płotu, czy w stronę Czerwieńska, czy w inne miejsca. Więc jakby plan tych ścieżek jest skoordynowany i ma wypełniać te brakujące przestrzenie, które są w mieście.
I to jest dobra informacja dla rowerzystów i chyba także dla kierowców, bo to często my jako kierowcy także mamy no, takie wyzwanie, żeby bezpiecznie poruszać się po mieście, kiedy tych ścieżek po prostu nie ma.
No, oczywiście, no, niechronieni uczestnicy ruchu też, jeżeli mają swoje ciągi rowerowe, no, są bezpieczniejsi, więc no, to jest też inwestycja w bezpieczeństwo niechronionych uczestników ruchu drogowego.
Mhm. I jeszcze jedno pytanie związane z tym projektem pętla na Jędrzychowie. Po co i dla kogo, zapytam tak wprost.
No, pętla na Jędrzychowie jest, ale na dzień dzisiejszy jest ona niedostosowana do tego, aby przyjmować elektryczne autobusy przegubowe. W związku z czym trzeba tam dobudować jeden pas postojowy i wybudować pantografy, które będą ładować, więc ta przebudowa właśnie na tym będzie polegać, aby mógł tam ładować się i wjechać przegubowy autobus elektryczny.
Czyli właśnie dostosowanie tej istniejącej pętli do tego, co planujecie, do tego olbrzymiego projektu.
Tak jest. Tak, dokładnie.
Panie prezydencie, pojawiły się przystanki przy szpitalu w Zielonej Górze. Ta komunikacja wokół czy przy szpitalu w Zielonej Górze budzi od lat wiele emocji. Jak to wygląda z tej perspektywy właściwie czasowej? No tydzień temu uruchomione zostały te przystanki. Czy już są jakieś obserwacje? Czy pan widzi rzeczywiście jakiś przełom, czy to jest taka kosmetyczna zmiana?
No myślę, że to jest przełom. Tutaj decyzja pana prezydenta o tym, aby wprowadzić te przystanki, ona też wynikała z rozmów z mieszkańcami.
Mhm.
<clears throat> Jest bardzo istotna, no bo na teren szpitala na dzień dzisiejszy nie prowadził żaden autobus komunikacji miejskiej. Szpital na swoim terenie wyznaczył bezpieczne miejsca i przystanki, gdzie ten autobus się będzie zatrzymywał. My również na ulicy Zyty jeszcze wyznaczyliśmy jeden przystanek, dzięki czemu mieszkańcy tych okolic, to są przeciwko okulistyki, również będą mogli korzystać i z informacji, które mamy, ta linia cieszy się dużym zainteresowaniem, więc myślę, że to był przełom, jeżeli chodzi o dostępność naszych mieszkańców do usług, które oferuje szpital, możliwości skorzystania. Nie trzeba jechać samochodem, nie trzeba parkować, płacić za parking, także no jest to rozwiązanie przełomowe i służy na pewno naszym mieszkańcom i będzie służyć. I ta linia, jeżeli popyt będzie coraz większy, no na pewno będzie rozwijana w zakresie kursów.
No właśnie o to też chciałam dopytać, bo są mieszkańcy, którzy mówią, dlaczego tylko tyle, że szpital jest na tyle dużym obszarem, że warto by było jeszcze te punkty dodać, żeby się swobodnie przemieszczać właśnie między budynkami także.
No tak każdorazowo. Znaczy centrum przesiadkowe jest takim miejscem, bo stamtąd ten autobus wyrusza, do którego można dojechać praktycznie każdym numerem naszego autobusu, więc komunikacji miejskiej.
Mhm.
Więc no to jest miejsce, gdzie można się przesiąść, wsiąść w ten autobus. No też miejsca, które tam są, czyli wąska ulica Zyty, czy też te przejazdy ze względu na bezpieczeństwo, no to też te duże autobusy tam wjechać nie mogą, chociaż test był robiony dla nie przegubu, ale tego dużego autobusu, który nie jest przegubowy.
To prawda. Mhm.
Na dzień dzisiejszy jeżdżą tam te małe autobusy, ale no wyniki, ile pasażerów cały czas są analizowane przez Miejski Zakład Komunikacji. No i pan prezydent będzie informowany o tym, jaki jest popyt. Jeżeli będzie trzeba, to będzie na pewno zwiększona ilość kursów w to miejsce.
To przenosimy się teraz w zupełnie inny obszar naszego miasta, na osiedle Zacisze i tam ulica Zacisze. Co tam się będzie działo? No właśnie to jest jeden z najważniejszych obszarów naszego miasta. No, sporo bloków, duże osiedle, także mnóstwo sklepów przy tej ulicy. Jak miasto sobie to wyobraża, jak ten remont będzie przebiegał?
Pan prezydent podpisał umowę z wykonawcą, więc wykonawca jest już wybrany. W tej chwili trwa opracowywanie właśnie czasowej organizacji ruchu, jak informowaliśmy podczas podpisania umowy. No na pewno będą tam utrudnienia, będzie wprowadzony ruch kierunkowy, ponieważ zakres robót, może odcinek nie jest duży, ale sam zakres jest, tak, to jest 300 metrów, dokładnie około 300 metrów, ale no ulica będzie rozbudowana, bo powstanie dodatkowy pas manewrowy, gdzie z poszczególnych relacji będzie można się wyłączyć z pasa ruchu, skręcić w lewo czy też w prawo, w zależności z której relacji jedziemy, więc nie będziemy, kierowcy nie będą blokować sobie pasów ruchu, będą wbudowane nowe chodniki, nowe ścieżki rowerowe, więc jakby to miejsce zyska.
300 metrów to jest ledwie, jeśli pamięć mnie nie myli. To... Mhm.
Także zbudowany będzie duży kolektor kanalizacji deszczowej FI 1200, czyli 1,20 m przekroju rury, która będzie tam zbudowana. To też wymaga dużych robót ziemnych, głębokich wykopów i stąd właśnie wprowadzenie tego jednego kierunku.
Ale to chyba dobrze, takie dwa w jednym, tak? Mówiąc kolokwialnie, udaje się
No, znaczy, no, jak już robić, to trzeba robić, że tak powiem, wszystko kompleksowo, tak? No, nie chodzi o sam lifting, dokładnie też rozmawialiśmy ze Zwikiem, z naszą spółką, oni wykonali już remont swojej sieci, tak abyśmy pod nową infrastrukturą mieli nowe sieci, tam kanalizacja deszczowa będzie również nowa, ona się będzie łączyć dalej z kanalizacją, która będzie budowana w ramach ulicy Aglomeracyjnej.
żeby nie rozkopywać ponownie spodu wodociągów.
Ma też stanowić retencję, czyli przytrzymywać tą wodę, tak aby ilość tej wody odprowadzanej później wylotem do kanału Złotej Łączy była zgodna z pozwoleniami wodnoprawnymi, które posiadamy. Więc to też jest skoordynowane, również przekrój drogi, bo w ramach aglomeracyjnej będziemy przebudowywać, rozbudowywać tak naprawdę rondo Haliny Lubicz. Te przekroje też muszą być do siebie dostosowane, więc to jest jakby no, taka układ naczyń połączonych, tak? Trzeba zrobić jedno, do tego dobudować kolejne.
Tak. I
No i te utrudnienia będą trwały, no 20 tygodni, tak informowaliśmy od dnia podpisania umowy.
No właśnie widziałam, tak, 20 tygodni.
Myślę, że z końcówką września wykonawca już będzie ruszał. Odbywały się ostatnio spotkania w terenie i z wykonawcą, i z przedsiębiorcami, którzy są przy ulicy, tak aby zapewnić te dojazdy, więc no to będzie skoordynowane. No, na szczęście do Zacisza mamy i dokładnie, i prostą, i działkową, więc dojechać można.
No jest prosta, jest działkowa, dojechać można. A dostęp do sklepów, panie prezydencie? Pytanie z życia i z osiedla.
Będzie zapewniony dostęp do sklepów, tylko może on być utrudniony w zakresie kierunków, tak, że nie zawsze będzie można od strony Zacisza, bo ogólnie ten jeden kierunek będzie prawdopodobnie ułożony tak, że on będzie od Wojska Polskiego w stronę Ronda Haliny Lubicz. <clears throat> Więc trzeba patrzeć i dostosowywać się do wprowadzanej, a na pewno ona będzie też zmieniana w trakcie realizacji robót czasowej organizacji ruchu. My oczywiście o tym też będziemy informować na swoich stronach internetowych i Facebooku, także no tutaj trzeba być czujnym, bo wykonawca no, będzie w pierwszej kolejności wykonywał infrastrukturę podziemną i później jakby przesuwał się z tymi elementami, no i później będzie się zajmował rozbiórkami i realizacją tych elementów, o których mówiłem w zakresie przekroju tej ulicy.
To tyle o inwestycjach, ale jeszcze pytanie dotyczące waszej przeprowadzki. Korzystając z pana obecności, o to chcę zapytać. Centrum Biznesu się pojawiło, taki, powiedziałabym, odważny pomysł, ale na czym my stoimy, jeśli chodzi o tę sprawę? Że Urząd Miasta miałby być w centrum biznesów.
No stoimy na tym, że centrum, znaczy tak, dokładnie.
Czy te satelity Urzędu Miasta, tak to nazwijmy.
Chodzi o to, aby scentralizować i tak naprawdę uprościć życie naszym mieszkańcom, tak aby byli obsługiwani jako klienci urzędów, nie w tych satelitach właśnie, które są rozłożone po całym mieście, tylko w dwóch głównych punktach, czyli no Urząd Miasta oraz Centrum Biznesu.
Budynek, którego nie byliśmy właścicielami, został przez pana prezydenta nabyty, więc akt notarialny jest podpisany, jest już naszą własnością. Tam będziemy przede wszystkim przeprowadzać Wydział Komunikacji, te satelity właśnie, które są na Niepodległości 10 w tej kamienicy.
Jest ich kilka.
Będziemy również tam przenosić sprawy, jeżeli chodzi o budynki komunalne, socjalne, o mieszkania tam zostaną. Chcemy, aby maksymalnie mieszkańcy mogli mieć jak najłatwiejszy dostęp do urzędu i nie musieli po całym mieście krążyć, szukać miejsc do parkowania, aby załatwić swoje sprawy, więc stąd taka decyzja.
Czyli rozumiem, że dążycie do tego celu, bo umowa to jedno, kupno, ale temat ucichł, stąd pytanie.
Tak, to już jest kupno. No teraz możemy, no teraz trwa proces przygotowania dokumentacji. Musimy również tam zabudować windę, ponieważ musimy poprawić dostęp dla osób z niepełnosprawnościami, więc w tej chwili trwa przygotowanie tego projektu. Środki w budżecie będzie pan prezydent sukcesywnie zabezpieczał. Trzeba wykonać tam dostosowanie tego obiektu, no, rozwiązać umowy z najemcami. No to jest proces.
Parking, kwestia parkowania, zastanawiam się, no jest przy centrum biznesu, nie jest on olbrzymi może.
Parking jest, mamy ulicę Chopina, no ale co istotne, czyli wracając do początku naszej rozmowy, no też liczymy na to, no tam przebiegają też praktycznie wszystkie główne linie autobusowe przez główną arterię komunikacyjną miasta. Można spokojnie dojechać autobusem, załatwić sprawę, pojechać dalej. Jeżeli chodzi o parking, no jest on dostępny, są parkingi wokół Placu Bohaterów, jest ulica Chopina, więc no myślę, że spokojnie tutaj, nawet jeżeli byśmy mówili o tym, że ktoś miałby zaparkować na Podgórnej, no to ten kawałek spaceru no też nie jest jakiś, że tak powiem, zatrważający, jeżeli chodzi o dojście do tego obiektu, czy to do urzędu na Podgórnej, czy też w tamto miejsce, więc jest sporo miejsc.
Na Chopina trudno miejsce znaleźć parkingowe.
Myślę, że spokojnie zrobienie i skumulowanie departamentów, wydziałów Urzędu Miasta w jednym miejscu jest bardzo dobrym ruchem pana prezydenta.
A kiedy ta przeprowadzka miałaby się odbyć?
Będzie pewnie sukcesywnie realizowana w zakresie postępu remontu i dostosowania tego obiektu do naszych potrzeb.
Ale mówię o 5 latach, roku.
Nie, myślę, że mówimy o już, <laughs> że ten remont będziemy zaczynać oczywiście w tej kadencji na pewno, tak.
5 lat to już następna kadencja, to <laughs> w tej kadencji. Chcę pana zapytać na koniec, panie prezydencie, o rzecz taką, jak pan patrzy na to, co dzieje się w regionie, jeśli chodzi o inwestycje drogowe, a pytam człowieka, który całe życie zawodowe, właściwie od 20 lat pracował w zarządzie dróg wojewódzkich, dzisiaj w mieście jako wiceprezydent.
Jak pan ocenia to, co się dzieje? Nie chodzi mi o jakąś taką ocenę punktową, ale refleksję nad tym, jak się rozwija ta infrastruktura drogowa w regionie. My także na naszej antenie oczywiście informujemy o inwestycjach Drezdenko, chociażby obwodnice czy inne tego typu projekty. Jak się patrzy na to z boku, z punktu widzenia miasta wojewódzkiego, to jak pan to postrzega?
Postrzegam to bardzo dobrze. Poprzez to, że całe życie byłem związany z ZDW, no to też obserwuję działalność i pana marszałka Ciemnoczołowskiego, który zarządza między innymi, ma pod sobą Zarząd Dróg Wojewódzkich poprzez Departament Urzędu Marszałkowskiego, więc no, te inwestycje są realizowane, są w dużym tempie, tak, jeżeli mówimy o Drezdenku, jest duże przyspieszenie prawie o rok, jeżeli chodzi o realizację. Most Pomorsku za chwilę będzie realizowany po podpisaniu umowy z wykonawcami, są realizowane i inwestycje w zakresie właśnie obiektów, co jest bardzo istotne, ponieważ wiele obiektów na sieci dróg wojewódzkich miało parametry, że tak powiem, niewystarczające do przenoszenia pełnych obciążeń i tutaj inwestycje też są inwestycje w istniejącą sieć drogową, są one realizowane w ramach Funduszy Europejskich Województwa Lubuskiego, ale także z programów rządowych. Także dużo się dzieje na sieci dróg wojewódzkich w naszym województwie i ten rozwój jest ciągły i uważam, że bardzo, że tak powiem, istotny dla całego układu komunikacyjnego.
No i o to chodzi też, żeby i miasto się, i czy Gorzów, miasta wojewódzkie, ale i mniejsze miejscowości, żeby łączyć.
No tak, oczywiście, no tu mamy symbiozę, tak?
Nie żyjemy w próżni jako Zielona Góra.
No, mamy most w Pomorsku, my będziemy realizować obwodnicę zachodnią, która się połączy z mostem w Pomorsku, więc ta symbioza też i na styku działania miasto i drogi wojewódzkie, no bo w mieście na prawach powiatu zarządcą dróg jest prezydent, więc tutaj niezależnie czy to jest droga krajowa, czy wojewódzka, gminna, czy powiatowa, zarządza tymi drogami prezydent, oczywiście poza drogami ekspresowymi. I no, łączymy tą infrastrukturę w całość, także no, to są działania, które poprawiają ten układ komunikacyjny, a dzięki temu stawiają na rozwój.
Dziękuję za tę informację, za fachową rozmowę. Paweł Tonder, wiceprezydent Zielonej Góry, był naszym gościem. Bardzo dziękuję i co na winobranie zapraszamy pewnie w dalszym ciągu.
Tak jest, serdecznie zapraszamy na winobranie. Winobranie trwa, więc trzeba korzystać. Dużo stoisk, coraz większy nacisk pana prezydenta na podkreślanie tych walorów i tradycji miasta, jeżeli chodzi o winiarstwo, więc serdecznie Państwa zapraszam do udziału w naszym pięknym święcie winobrania.
Bardzo dziękujemy za rozmowę. My jutro o tym winobraniu troszeczkę więcej porozmawiamy z dyrektorem Teatru Lubuskiego Robertem Czechowskim. Zapraszam w imieniu Iwony Kusiak, a za dzisiaj dziękuję. Kaja Rostkowska. Do usłyszenia, do zobaczenia.